Chcieliście ciekawostki? To macie ciekawostki. 1! Ogórki składają się w 80% z wody. No, niby z 90 tam, ale... 2. 2, 2, 2. Najstarszy ogórek świata ma 77 lat i pochodzi... No zgadnijcie skąd. Z Polski! Jakiś poeta napisał o nim kiedyś wiersz. 3. Największy ogórek świata miał 1,70 m, ważył 69 kg. Został wyhodowany przez tam jakiegoś Chińczyka. W sumie nie obchodzi mnie to. 4. Wyciąg z ogórków jest używany często w celach kosmetycznych, jakieś tam kremiki, perfumiki, takie tam. I ja to sprawdzę. No jakoś nie czuję. 5. Oprócz klasycznego ogórka, takiego zielonego jak my znamy, są jeszcze inne odmiany ogórków, na przykład jakieś tam cytrynowe, białe i jakieś melonowe. Taka ciekawostka. 6. Ogórki odkwaszają organizm.